Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Z facetem do ślubu. Dzisiaj poszukujemy sukni ślubnej. Odpowiemy sobie na pytanie, jak wcześnie poszukiwać sukni, jakiego modelu najlepiej szukać, moi drodzy, o co pytać paniom w salonie sukni ślubnych, a w tych wszystkich sprawach pomoże nam Lucyna, nasz dzisiejszy ekspert. Jest z nami też modelka, jest z nami pani Basia, klientka właśnie salonów sukni ślubnych Piast, klientka właśnie Lucyny. Ja myślę, że możemy ją prosić do nas. Lucynko, gdybym Cię mógł prosić, stań może z tamtej strony, a Basię zapraszamy.
To jest taka typowa, lekka princeska. Gorset właśnie taki półprzeźroczysty, to co mówiłam wcześniej, odszyty takim cielistym tiulem, którego w ogóle nie widać, obszyty delikatnymi koronkami, delikatnymi koronkami, dół lejący tiul.
No faktycznie, no to tak, tak, no.
Panna młoda ma taką zgrabną sylwetkę, szczuplutka, więc jak najbardziej może sobie pozwolić na taki typ sukien. Jeżeli chodzi o dodatki, już bym tu nic więcej nie dodawała, bo pani ma wszystko, i ładne kolczyki, i stroik, no i bardzo ładny, długi welon.
No, pozwolę sobie pokazać te kolczyki naprawdę, bo powiem Wam, nawet, nawet nie chcę przesadzać, ale słuchajcie, pokażę te kolczyki tutaj, odsłonię może kawałek tej fryzury. <laughs> A właśnie może welon, Basiu, gdybyśmy Cię mogli prosić, czy, czy byś się mogła odwrócić się, żebyśmy ten welon faktycznie mogli, o właśnie, o, no bo, no bo, bo tutaj z tyłu no, wygląda genialnie, nie? Co do długości tego welonu, czy to dobrze, żeby był długi, żeby był krótki?
No tak jak widzicie, zawsze ładnie wygląda długi.
Aha.
Bardziej elegancko, dostojnie i nie zakrywa naszych pięknych, delikatnych pleców.
<laughs> Może powiedz nam w sumie faktycznie, jak, jak, jak dawno, no bo teraz praktycznie na suknię już jest na ukończeniu, jak dawno temu przyszłaś tutaj do salonu?
Ja pół roku wcześniej przyszłam przed ślubem.
Pół roku wcześniej.
Mhm. Z koleżanką, tak.
Z koleżanką.
Tak.
A, no bo właśnie, o właśnie Lucyno, jeszcze tak powiedz, z kim panie generalnie zazwyczaj przychodzą? Zakładam, że z narzeczonymi chyba nie. Z mamami, z kole...
Zdarzają się nawet z narzeczonymi, bardzo rzadko, ale zdarzają się.
Tak? Tak? Tak, tak, ale to, to są tacy faceci, którzy mówią, jak ma być i już, czy, czy że akceptują?
Tak. No raczej doradzają.
Aha, aha.
Mhm.
Czyli yy,
Ale bardzo rzadkie. Najczęściej to są właśnie przyjaciółki, no i oczywiście mamy.
mamy, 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 żeby yy, tak było wyznaczone co i jak, żeby była pełna kontrola nad młodą panią. E, ale widzisz, to trochę tak, powiem Ci szczerze, mnie zaskoczyłaś, że z narzeczonymi, bo y, Ty byłaś tutaj z narzeczonym kiedykolwiek obejrzeć suknię?
No, Tomek wybierał. Właśnie
Aha!
Także
<laughs>
w końcu model, tak.
jest to taki przykład właśnie teraz.
Aha, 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 czy, czyli...
Tak. To znaczy pani wybrała w pierwszej wersji, no bośmy coś tutaj danym tym modelu jeszcze troszeczkę zmienili.
Mhm.
Jest troszeczkę inny niż w wersji oryginalnej. Tutaj pod pani gust zmieniliśmy pewne rzeczy.
Mhm.
I pod gust mojego narzeczonego.
I później właśnie drugie spotkanie właśnie było z panem tutaj narzeczonym od naszej pani, żeby to zaakceptował.
A, czyli, czyli jednak, czyli jednak to narzeczony akceptował. Właśnie, bo z tego co wiem, to yy, tobie się podobał konkretny model, ale jak to generalnie było? Ale chciałaś wprowadzić jakieś zmiany, czy, czy na...
To znaczy inny, który mi się podobał, ale okazało się jednak, że te ramionczka grubsze jednak pasują na moją figurę lepiej niż te cieńsze.
A, okej, okej. Bo właśnie teraz na przykład pytanie takowe jeszcze, Lucyno, do ciebie. Jeżeli przychodzi młoda pani, yy, przychodzi z koleżankami, narzeczonym, mamami i ty widzisz, że danej młodej pani dany krój jednak nie, nie pasuje. Powiedz mi, co, co robisz? Czy jak widzisz, że ktoś się upiera przy swoim, to, to, to mówisz ok, czy jednak namawiasz delikatnie, żeby się z tego wycofać?
Na początek panie mierzą z reguły suknie te, które się jej podobają.
Mhm.
I różnie właśnie to później w praktyce bywa. Czasami jest to model trafiony, czasami jest niekorzystny do danej sylwetki.
Mhm.
Delikatnie proponujemy po prostu inne modele, mierząc.
Mhm.
Klientka wtedy widzi, czy ten model jej pasuje, jest korzystny. Jeżeli tak, to się decyduje. Ale nigdy nie naciskamy na klientkę.
A czego te młode panie najbardziej się obawiają, przychodząc tutaj do salonu?
Na pewno się stresują wyborem sukni, czy znajdą tą właściwą, czy dany rozmiar znajdą, czy znajdą odpowiedni fason.
No i ważne, ja tak powiem żartobliwie, żeby znalazły dobrego narzeczonego, prawda? A suknia to już jest dodatek. No a Basiu, może ty, czym ty się stresowałaś, przychodząc tutaj faktycznie pierwszy raz? Może to, może to jest tutaj klucz,
No, nową sytuacją przede wszystkim, tak jak pani mówiła. No po prostu, że nie wybiorę odpowiedniej sukni dla siebie i że będę musiała długo szukać.
że to jest coś... coś... Mhm, mhm. A, a właśnie pod tym względem, jak ty długo szukałaś i ile odwiedziłaś salonów? Bo to nie jest bez znaczenia.
Ten salon był moim pierwszym, który odwiedziłam. Ja sukienek też parę przymierzyłam, ale w końcu wybrałam odpowiednią.
Aha. A, e, a Basiu, ty ze swoim teraz doświadczeniem przy wyborze, czego ty byś młodym paniom życzyła? No, ty już masz super model wybrany, no wyglądasz świetnie.
Myślę, że chyba cierpliwości. I takiej osoby, która by im naprawdę mogła pomóc w wyborze.
Aha, czyli takie jak na przykład jak Lucyna tutaj w salonie Piast.
Tak, właśnie tak.
No, dziękuję.
E, Głównie śluby zawieramy w okresie letnim, w ciepłym sezonie, ale wiadomo, są też przecież śluby w okresie zimowym, gdzie jest trochę zimniej. Lucyno, jak to się ma do sukni? Czy to ma jakieś znaczenie, jakbyś tutaj wątek jakoś rozwinęła?
No nie ma to większego znaczenia, dlatego że jeżeli chodzi o porę roku, to później są nakrycia. Na okres letni, jeżeli są takie sukienki jak pani Basia ma, nie musi być nic, natomiast jeżeli chodzi o jesień, mamy bolerka, jakieś tam szale, no w zimę mamy futerka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także jest na każdą porę e, idzie jakieś okrycie znaleźć, natomiast suknie raczej e, panie wybierają tego typu.
Bo też, yy, yy, też twoje takie podejście do tego, no bo patrz, yy, jest impreza, yy, jest, jest wesele, yy, no też chyba to nie jest bez znaczenia, jak suknia jest zbudowana, yy, czy wytrzyma te yy, hulańce weselne.
Nie ma sukien zimowych i letnich.
Co ty tutaj byś radziła? No bo popatrzcie, no Basia ma tą suknię dosyć taką delikatną, gdybyś się mogła jeszcze yy, obkręcić. Yy, yy, no jednak yy, gdzieś tam ta budowa nie jest bez znaczenia.
Są to bardzo delikatne suknie, ale wytrzymują wesela.
Moi drodzy, słuchajcie, dzięki za to, że byliście z nami w kolejnym odcinku Z facetem do ślubu. Dzisiaj poszukiwaliśmy wymarzonej sukni. Pamiętajcie, dajemy lajki, łapki w górę, klikamy subskrypcję. A co? W takim razie ja Was bym prosił, żebyśmy pomachali do naszych widzów. Pa, patki! <laughs> Do zobaczyska, dzięki!